Hejeczka, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak dobrze wykorzystać jesień, co warto zrobić w ciągu tych mniej więcej 3 miesięcy, żeby tak fajnie spędzić czas i tak czuć, że dobrze to wykorzystaliśmy oraz żeby sobie tą jesień tak fajnie zromantyzować, ponieważ jesienią często czujemy się gorzej, więc jak zaplanujemy sobie fajne rzeczy, łatwiej nam będzie utrzymać tą pozytywną energię. I wiem, że jesień jeszcze się tak oficjalnie nie zaczęła i dalej mamy niestety ciepło, ale ja jako jesieniara mam zamiar się już cieszyć jesienią oraz manifestuję piękną jesień. Tak więc postanowiłam, że te pomysły na tą jesień dam Wam teraz, żebyście też mogli już zacząć sobie to jakoś mniej więcej planować i chociaż cieszyć się tym, co będziecie mogli robić, jak już będzie tak bardziej klimatycznie. I pierwsza rzecz, jaką dla Was przygotowałam, to nie każdy może akurat wykonać. Jest to taka rzecz, która będzie mogła wykonać pewno tylko część osób, ale wydaje mi się, że nadal taka większa część. I nie jest to do końca związane typowo z jesienią, ale warto sobie to zrobić i mianowicie chodzi mi o zaplanowanie celi na rok szkolny. To jest naprawdę rzecz, która potrafi bardzo zmotywować podczas już trwania roku szkolnego, gdy mamy dobrze określone cele, mamy je dobrze rozplanowane, wiemy konkretnie, do czego dążymy, możemy się w ten sposób motywować. Ja pamiętam, jak zdawałam swoje egzaminy zawodowe, to zawsze jak mi się nie chciało, motywowała mnie wizja tego, jaki chcę dostać oceny, jaki konkretny procent chcę zdobyć z tych egzaminów i to mnie motywowało zawsze, żeby wstać i pouczyć się. Nawet jeśli na przykład miałam zaplanowane uczyć się godzinę, a nie mam siły albo nie mam czasu, to żeby chociaż pouczyć się to pół godziny albo nawet 15 minut, bo zawsze zrobienie minimum jest lepsze niż nie robienie nic. Też po zaplanowaniu tych celi warto rozłożyć je sobie na mniejsze kroki, jeśli mamy taką możliwość, czyli jak na przykład naszym celem jest po prostu być dobrym uczniem, który ma dobre oceny, albo na przykład w tym roku mamy maturę i chcemy ją dobrze zdać, to możemy sobie zaplanować, że tą konkretną ilość czasu uczymy się codziennie, nieważne czy jakby mamy akurat jakąś kartkówkę czy sprawdzian, czy mamy czysto teoretycznie jakby dzień wolny od takich kartkówek i sprawdzianów i tak na przykład codziennie uczymy się 2 godziny, albo codziennie przerabiamy jeden arkusz, jeśli przygotowujemy się do matury. Często różne osoby przygotowując się do niej, przygotowują się poprzez wykonywanie takich arkuszy maturalnych, więc można wtedy sobie po prostu zaplanować, że codziennie wykonuję jeden arkusz albo przeglądam jakieś jedno tam szkolenie czy coś takiego, jakiś filmik, który ma mi pomóc w nauczeniu się do tej matury. Też są różne takie, wiecie, profile na YouTubie, które uczą różnych takich ważnych rzeczy i przygotowują do tego. I to nam na pewno pomoże osiągnąć nasze cele związane z nauką. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą dla Was przygotowałam, to to jest tak, że różne osoby różnie na to patrzą, ale ja bardzo polecam korzystać z tego dnia, z tej okazji, której nam daje ten dzień, a mianowicie spędzić super Halloween. I tutaj niekoniecznie spędzając to Halloween musimy, nie wiem, czcić szatana, jak to niektórzy myślą, że robimy, ale możemy po prostu spędzić Można po prostu spotkać się z znajomymi, spędzić miło czas, zrobić sobie jakąś noc horrorów, noc jakichś takich straszniejszych bajek typu Koralina, albo po prostu przygotować wspólnie jakieś przekąski takie bardziej w klimacie Halloween, czyli na przykład ja widziałam ostatnio szklankę, w której była zrobiona czerwona galaretka, a do niej powrzucane te takie gałki oczne, co są jakby żelki, co wyglądają jak gałki oczne i taki deserek na Halloween, więc naprawdę można się nieźle tym pobawić. Też często wtedy robi się różne eventy, gdzie na przykład jak się pomalujecie, przebierzecie, to wchodzicie na przykład za darmo do jakiegoś klubu lub do jakiegoś konkretnego miejsca, gdzie akurat jest zabawa halloweenowa. Też można zebrać grupę znajomych, wspólnie się przebrać, pomalować sobie twarz w jakiś taki, wiecie, bardziej kreatywny sposób i iść się po prostu pobawić. Jest to taki dzień, który można naprawdę w fajny sposób wykorzystać, tak po prostu, żeby się pobawić, żeby się spotkać ze znajomymi i żeby spędzić jakoś miło czas. Kolejna rzecz, którą mam na liście, to upiec chlebek bananowy. Chlebek bananowy to jest coś mega prostego i mega smacznego oraz możemy to zrobić na wiele sposobów. Możemy zrobić taki zwykły, klasyczny, bez niczego, gdzie jest sam ten po prostu jakby banan. Można tam dodać orzechy, można dodać jakieś rodzynki, można dodać jakieś inne bakalie, można tam też dać kawałki czekolady, można zrobić cały chlebek bardziej czekoladowy, dodając tam kakao czy coś podobnego. No, wariacji z tymi chlebkami jest naprawdę dużo. Też kiedyś widziałam chlebek, do którego były wsadzone pokruszone ciasteczka, takie a la herbatniki, więc naprawdę przy tych chlebkach bananowych można zrobić bardzo dużo wariacji i jest to też zazwyczaj bardzo proste do wykonania, więc nie trzeba się przy tym jakoś długo czy mega napracować. Kolejna rzecz to dużo spacerów. Jesienią jest zarąbisty klimat oraz często nie jest już jakoś mega gorąco, więc nie jest tak, że jak tylko wyjdziemy z domu, to jesteśmy cali mokrzy albo jest nam mega gorąco lub boli nas głowa, bo różnie osoby reagują na takie duże temperatury. A jesienią mamy zazwyczaj dalej ciepło, ale już nie jest gorąco i można sobie spokojnie spacerować i cieszyć się tym pięknym klimatem, tych pięknych liści, które są wszędzie, tych kolorów, tego, jak to wszystko wspaniale wtedy wygląda. I ja bardzo lubię spacerować jesienią i bardzo polecam jak najwięcej spacerować jesienią, bo to jest naprawdę wspaniały klimat. Kolejna rzecz to robienie bukietu z liści. Czyli na przykład wybieramy się na spacer, zbieramy liście, a potem robimy z nich bukiet. Ja akurat tego punktu jeszcze nigdy nie robiłam. W tym roku chcę spróbować go zrobić pierwszy raz, bo jestem trochę ciekawa, jak te liście ułożyć, żeby one wyglądały na ładny bukiet. Na pewno to też muszą być takie większe liście, więc trzeba się wybrać gdzieś, gdzie znajdziemy drzewo z większymi liściami. Ale jest to też taka fajna opcja zabawy. Też jeśli na przykład mamy dzieci, to też możemy dzieciom dać takie zadanie. Zbierz liście, a w domu zrobimy z nich bukiet. I wtedy mamy zajęte dziecko i my mamy, można powiedzieć, spokój. Kolejna rzecz to upiec szarlotkę.
Jabłka, cynamon, szarlotka, ogółem te wszystkie rzeczy, które tutaj wymieniłam, kojarzą się z jesienią, przynajmniej mi i z tego co wiem większości osób, więc szarlotka jesienią to jest po prostu idealne połączenie. I z szarlotką też można trochę poszaleć, jakby może nie ze składnikami, ale często z tym, jak ją dokończymy na górze. Można ją zrobić po prostu normalnie, na przykład z kruszonką, albo można na niej wyłożyć takie ciasto, tak zwyczajnie, można tam porobić jakieś serduszka, można zrobić w formie koszyczka, czyli taki, wiecie, plątane. Wszystko można zrobić na takiej szarlotce, ułożyć na górze dzięki ciastu. To wszystko zależy od naszej wyobraźni. Ja kiedyś widziałam, że ktoś nawet zrobił szarlotkę, a na górze z ciasta tak to powycinał, że wyszły takie małe duszki. Ja kiedyś zrobiłam w kształcie serduszek, też to było fajne. Więc tutaj przy tej szarlotce też możemy się pobawić. Oraz szarlotkę można zjeść z lodami na ciepło. Jezu, taka to jest najlepsza, więc naprawdę szarlotkę można zrobić, podać na wiele sposobów. Kolejny punkt to czytanie w parku. Jakby dalej korzystamy z tego pięknego klimatu, a czytanie książki na polu to jest takie fajne, takie klimatyczne i czujemy się wtedy totalnie jak taka main character, jak taka główna bohaterka naszego filmu. Na początku wiem, że to może być trochę niezręczne, trochę to jest takie mocne wyjście ze strefy komfortu, bo siedzimy sami, czytamy sami, wokół chodzą ludzie, możemy mieć małą schizę, że się na nas patrzą, że nas oceniają, ale tak naprawdę wszyscy ci ludzie mają nas głęboko wiadomo gdzie. Ale wiem, jakie myśli mogą się przy tym pojawić, bo pamiętam swój pierwszy raz, jak poszłam czytać do parku, pomimo że to było chyba 3 lata temu nawet, to pamiętam, jak bardzo mnie to stresowało i jak bardzo czułam się jak jakiś taki kretyn, że każdy na mnie patrzy i tak dalej, gdzie w ogóle byłam sama w tym parku, a miałam wrażenie, że każdy na mnie patrzy, nie wiem, chyba drzewa i ptaki mnie obserwowały wtedy, naprawdę. Więc to są takie nasze schizy, ale naprawdę warto je pokonać, bo ja teraz uwielbiam czytać w parku, w szczególności jesienią. Wziąć jakąś fajną książkę, najlepiej nie rozwojową, a jakieś opowiadanie, bo ja przy rozwojowych lubię robić notatki i to wtedy czytanie w parku jest dla mnie bardziej problematyczne. Ale wziąć jakąś fajną książkę, usiąść na ławce i tak zagłębić się w tej książce, przy okazji będąc na polu i korzystając z tego pięknego klimatu. Kolejna rzecz to znowu jest coś, co trzeba upiec. I ja w ogóle mam jesienią dużo rzeczy takich do upieczenia, do ugotowania, do zrobienia, bo ja jesienią we mnie się odpala kucharka i naprawdę uwielbiam korzystać z tego klimatu i z rzeczy, które typowo wiążą mi się z jesienią i robić je i jeść, bo wtedy mam wrażenie, że one mi smakują. I tak na przykład mam z dynią. Ja normalnie w ciągu roku, jakbym dostała coś dyniowego, to ja tego nie zjem, albo zjem to tak niezbyt zadowolona, bo jakby nie do końca mi to smakuje. Ale jesienią to ja sama potrafię jeść dynię kilka razy w tygodniu i wtedy mi ona smakuje. Nie umiem tego wytłumaczyć, czemu tak mam, ale tak mam.
I dlatego wiedząc, że jesienią mi to smakuje i lubię to wtedy robić, też na przykład mam tutaj taki punkt, co roku go sobie daję, upiec tartę dyniową. I ta tarta co roku wychodzi mi coraz lepiej. Za pierwszym razem to wyszła mi katastrofa, za drugim trochę lepiej. No i wiadomo, im więcej razy to robię, tym lepiej to wychodzi. Ja mam jeden sprawdzony przepis z Pinteresta i wychodzi on bardzo fajny i jest też ogółem bardzo, bardzo prosty. Ale oprócz takiej tarty, dla osób bardziej ambitnych można też zrobić zupę krem, można zrobić babeczki, można ciasteczka. Nawet gdzieś widziałam kiedyś przepis na pierogi, na takie na słodko z dynią, to już też się można pobawić. Ja jeśli chodzi o dynię, to mam tylko tą tartę i tak wstępnie w planach chcę jeszcze zrobić pierogi z dynią, ale ogółem kiedyś próbowałam zrobić pierogi i całe ciasto poszło do kosza, bo mi po prostu nie wyszło, więc nie wiem, czy będę ryzykować marnując ciasto, czy na przykład spróbuję znaleźć gdzieś i kupić gotowe. Ale no na pewno jest to fajna opcja, ale też można spróbować zrobić sobie zupę krem z dyni. Bo ja kiedyś robiłam i mi akurat zupa krem nie posmakowała, ale jest ona na pewno bardzo fajna, dodać sobie do tego jakieś grzanki i można się tym zajadać. U mnie w domu mama bardzo jej posmakowała ta zupa i bardzo ją polubiła, a zupy krem ogółem są bardzo fajne, to są moje ulubione rodzaje zup. Kolejna rzecz to taka bardziej zabawa, ale mianowicie zrobić pizzę w kształcie dyni lub ducha, albo zrobić na przykład normalną, okrągłą pizzę, ale z dodatków zrobić jakąś twarz ducha, dynię jakieś małe, czy coś takiego, na przykład szynkę tak wyciąć, żeby to wyglądało jak duch, czy jakaś właśnie dynia, czy coś podobnego, albo pająki porobić. Kiedyś widziałam właśnie pająki, jak robili na Pinterestie, mi się to kiedyś świetliło, pająki z oliwek, poukładane na takiej pizzy, więc jak ktoś lubi oliwki, to też spoko opcja. To jest też taka fajna zabawa, można to wykorzystać przy Halloween i zrobić sobie taką przekąskę i do tego sobie włączyć jakiś film, więc na pewno jest to coś takiego ciekawego, co urozmaici nasz czas. Kolejna rzecz to malowanie lub wycinanie dyni. Ja co roku wycinam dynię, ale na przykład w tym roku chcę spróbować bardziej ją pomalować, bo wydaje mi się, że wtedy to wygląda trochę lepiej. Bo wycinanie dyni wygląda fajnie, ale tylko przez jakieś takie pierwsze 5 minut, albo tam 5 minut mówię, bo zazwyczaj ona wygląda ładnie w momencie, gdy jest ciemno i wsadzimy świeczkę do środka. A jak wsadzimy świeczkę do środka, to ona nie może być zamknięta, bo góra dyni się zaczyna spalać i śmierdzi. To po prostu śmierdzi. Wiem z doświadczenia, bo jak pierwszy raz tak sobie właśnie wsadziłam świeczkę do dyni, to no po prostu ja wtedy nie pomyślałam o tym, że ta góra dyni mi się może podpalić i to strasznie śmierdziało. A zaś jak otworzymy tą dynię, gdzie ona ma tą wtedy dziurę na głowie, albo czasami nawet nie wycinamy tej dziury, tylko na przykład wsadza się świeczki przez otwór jakby uśmiechu, no to wtedy już w ogóle nie ma wyjścia, ale jak zrobimy już tą jakby górę na tej głowie, to wtedy to już nie wygląda tak ładnie, no bo światło też ucieka z góry, a nie tylko przez jakby oczy i uśmiech.
I też taka dynia po prostu może bardzo krótko stać jako ozdoba, chyba tam 2-3 dni, zanim zacznie pleśnieć. Więc jest to po prostu takie bardzo chwilowe. A jeśli weźmiemy dynię i pomalujemy ją na zewnątrz, na tej skórze, to ona może stać dużo, dużo, dużo dłużej. Naprawdę. Nawet z tego, co kojarzę, taka dynia, która nie została przecięta, otwarta, może stać chyba nawet miesiąc. Jeszcze jak na przykład kupimy taką mniejszą, typowo ozdobną, to one też mogą stać jeszcze dłużej. Więc na przykład w tym roku bardziej się nastawiam na malowanie dyni, bo wydaje mi się, że to jest po prostu dłuższe, że możemy sobie dłużej mieć tą ozdobę i po prostu bardziej korzystne, bo tą dynię też na pewno można potem wykorzystać, jeśli tę farbę ściągnie się po prostu tą skórę, bo ta skóra jest bardzo gruba, więc wątpię, że te farby przedostałyby się do środka. No i nadal można powiedzieć, bawimy się z tą dynią i nadal z niej korzystamy, więc jest to też taka fajna opcja. Na pewno ja będę w tym roku testować, zobaczę, czy jest to na pewno lepsze. Kolejna rzecz to upiec cynamonki. Ja piekłam pierwszy raz cynamonki rok temu i to były najlepsze cynamonki w moim życiu. I pomimo, że to zajmuje dużo czasu, mi to zajęło dużo czasu, bo ja miałam taki przepis, gdzie było dużo zrób to, czekaj, zrób tamto, czekaj, zrób tamto, czekaj i było dużo tego czekania. Wiem, że to pewnie zależy od przepisu, ale naprawdę polecam sobie upiec cynamonki, znaleźć jakiś fajny przepis i zrobić, bo to jest naprawdę mega, mega smaczne. Nieraz smaczniejsze niż w jakimś sklepie czy w piekarni. A też wcale wbrew pozorom nie jest takie trudne to do zrobienia, tylko że dużo, przynajmniej w moim przepisie było, żeby czekać, bo to musi wyrosnąć, tamto musi wyrosnąć, to teraz musi odstać, żeby coś tam się z tym zrobiło i bla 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 i tak dalej, więc no. U mnie to była zabawa na 4 godziny chyba, coś około tego, ale uważam, że było warto, bo naprawdę nigdy nie jadłam tak dobrych cynamonek. Więc w tym roku kolejne 4 godziny na pewno będę się bawić, żeby znowu mieć te pyszne cynamonki. Kolejna rzecz to jesienny piknik. Tylko tutaj akurat jesienią nie zawsze mamy możliwość, bo jeśli będzie tak trochę bardziej wilgotno, to te liście są bardzo mokre, tam jest dużo różnych robaków, ziemi, błota i niekoniecznie chcemy mieć z tym bliższy kontakt, więc ja wtedy na przykład polecam zrobić piknik, jak mamy taką możliwość. Czasami w parkach są różne takie stoliczki z ławkami czy coś takiego, to wtedy na takim czymś się rozłożyć albo rozłożyć się na ławce. Ja jak wpisywałam sobie inspirację do swojej bucket list takiej bardziej wizualnej na Pinterestie i wpisałam właśnie, że jesienny piknik, to wyskoczyło mi dużo pomysłów, gdzie po prostu jakieś dziewczyny rozłożyły sobie koc na ławce, ułożyły na tej ławce ładnie to jedzenie, które przyniosły i robiły sobie piknik na ławce, bo właśnie ziemia po prostu nie pozwalała na to, żeby rozłożyć się z kocem. Jest to też bardzo fajna opcja i warto ją sobie zrobić. Też wtedy spędzamy więcej czasu na polu, więc też z korzyściami dla nas.
Też możemy do tego sobie wziąć jakąś koleżankę, zmotywować chłopaka, żeby ruszył z nami tyłek i zrobił coś takiego i spędzić też z kimś miło i tak przyjemnie czas. Kolejna rzecz to maraton filmów związanych z Halloween. Mi tutaj nie chodzi typowo o horrory, ale o takie filmy, które są w jakiś sposób, może niekoniecznie, że straszne, bo jest też dużo filmów. Chodzi mi o takie filmy, które byście puścili dziecku, o, że tak powiem, coś bardziej w ten deseń. Czyli takie filmy, które niekoniecznie na przykład są straszne jakoś bardzo, ale wprowadzają taki fajny klimat lub są nawet trochę komediowe. Ja z takich filmów najbardziej lubię Koralina lub Gnijąca Panna Młoda. To są też takie, wydaje mi się, najbardziej popularne z tych takich halloweenowych filmów. I jest to według mnie bardzo fajne. Też teraz przyszło mi do głowy, że jako dziecko bardzo lubiłam oglądać, ale to nie pamiętam tytułu, ale to był film, to była cała seria tych filmów o 6 chyba szczeniakach Golden Retrievera i one tam umiały mówić i z innymi zwierzakami rozwiązywały jakieś zagadki, ratowały świat, inne takie pierdoły. I był jeden odcinek właśnie związany z Halloween, gdzie one chciały uratować świat przed uwolnieniem jakichś duchów czy coś takiego. I to też pamiętam, to było takie bardziej komediowe, takie typowo dla dzieci i jako dziecko lubiłam oglądać te przygody tych piesków, ale nie przypomnę sobie teraz tytułu, nie mam pojęcia, jaki to był tytuł, ale bardzo to lubiłam oglądać. Może w tym roku sobie to poszukam i sobie to też obejrzę. Kolejna rzecz to maraton horrorów. No i wiadomo, tutaj typowo już filmy grozy. Też jeśli ktoś nie lubi takich typowo horrorów, takich strasznych, co nam jumpscary wyskakują, bo na przykład bardzo to jest dla niego straszne i nie jest wielkim fanem, to można tutaj pójść na przykład bardziej w thrillery, które mają ten taki swój klimat. Ja ostatnio oglądałam taki fajny thriller, który ma taki fajny, mroczny klimat, ale nie jest horrorem, nie jest straszakiem. I to był tytuł Zostaw świat za sobą na Netflixie, to bardzo polecam, też na pewno wprowadzi fajny klimat. Albo można sobie włączyć horror psychologiczny, bo horrory psychologiczne często nie mają typowych straszaków, ale są one bardzo ciężkie do oglądania i dają nam bardziej do myślenia i trochę na dłużej zostają w naszej głowie, bo przez to, że właśnie musimy o nich pomyśleć, przeanalizować se to. I też często mają bardzo fajny klimat, jeśli są dobrze zrobione, na przykład Lśnienie. Ale z horrorami psychologicznymi jest taki minus, że to jest gatunek, który bardzo mało osób lubi, więc jeśli nigdy nie oglądałaś takiego gatunku, to może być tak, że Ci się on po prostu nie spodoba lub Cię zanudzi, bo przez to, że te filmy są psychologiczne, One są bardzo powolne. Na przykładzie Lśnienia mamy dużo scen, gdzie po prostu jest kamera skierowana na twarz aktora i widzimy po prostu, jak ta twarz zmienia się na przykład z uśmiechniętej normalnie albo z zwykłej na taką psychopatyczną, że my widzimy tą zmianę i to ujęcie potrafi trwać 5 minut. To są bardzo rozciągnięte sceny, żebyśmy my jak najbardziej mogli się wczuć jakby w umysł tego aktora. Więc to są naprawdę bardzo specyficzne filmy, ale polecam spróbować, jeśli nie lubimy typowych straszaków, gdzie nam coś co chwila wyskakuje, typowych jumpscare'ów i tak dalej. To jest to coś takiego ciekawego, ale po prostu coś, co nie przypadnie każdemu. Więc jeśli testujecie ten gatunek, znaczy ten odłam gatunku, to polecam do tego podejść z takim podejściem, że może mi się to nie spodobać i to jest jakby okej, jestem na to przygotowana. Kolejna rzecz to obejrzeć Gilmore Girls i to jest typowo jesieniarski serial. Jakby ja teraz powiem Wam, że w momencie jak zaczął się 1 września, to teraz jak to nagrywam jest 5 września, to mam pełno filmików wszędzie związanych z Gilmore Girls albo muzyk, wiecie, dźwięków z tego serialu. Ja sama też wstawiłam nawet jeden odcinek takiego jakby mema, który był powiązaniem z filmu, z momentu, który się dzieje w tym serialu. Więc no, ja też w ogóle uwielbiam ten serial. Oglądam go chyba teraz trzeci raz i znowu zaczynam od początku, więc też bardzo polecam sobie obejrzeć. Kolejna rzecz to wypić pumpkin latte albo pumpkin spice latte. To już zależy od tego, co Wam bardziej pasuje. Ja na przykład bardziej lubię pumpkin latte niż pumpkin spice latte, bo to spice jest dla mnie takie bardzo specyficzne i nie do końca mi leży. Pumpkin spice latte to tylko w tym Starbucksie, ale często jak kupuję w innych kawiarniach, które wzorują się po prostu na Starbucksie, to jest jakby normalne, gdzieś tam zawsze staramy się wzorować na kimś, mi się tak wydaje, że już nie ma takich rzeczy, które by były oryginalne, ktoś już kiedyś wszystko wymyślił. To często te kawiarnie robią te kawy dużo gorsze. Mają po prostu inne syropy, które nie mają tak fajnego smaku, albo po prostu jakiś inny skład. Ja na przykład wtedy bardziej preferuję pumpkin latte, które jest też bardzo dobre, też daje taki vibe jesieni i jest naprawdę smaczne. Też jeśli po prostu nie lubicie posmaku dyni, to można spróbować z latte cynamonowym albo coś takiego, coś co typowo kojarzy się z jesienią. Też nie wiem, czy robią takie kawy, ale na pewno jest syrop o smaku jakby jabłka z cynamonem, szarlotki, coś takiego, są takie syropy. Więc jeśli wasza kawiarnia ma coś takiego, też można spróbować, albo jakąś jesieniarską herbatkę. To naprawdę jest bardzo fajne, bo to są takie rzeczy sezonowe, że tak powiem. One pojawiają się czasami tylko raz w roku. Znam kawiarnie, które na przykład co roku zmieniają sobie sezonówki na jesień, więc jeśli w jednym roku czegoś nie spróbowaliście, to nie macie tak, że dobra, spróbuję za rok, bo za rok już będą mieli coś całkowicie innego w swojej ofercie. Więc warto, warto naprawdę próbować takich sezonowych rzeczy, bo to też jeszcze fajniej i jeszcze bardziej wprowadza nas w klimat.
I ostatnia rzecz, jaką mam na mojej liście, to kupić jakąś fajną, zapachową świeczkę. I nie róbcie tutaj ogromnych zakupów 20 świeczek, bo na pewno tych 20 świeczek nie wypalicie, przykro mi, ale zostaną one wtedy z Wami na zawsze. Bo to tak zazwyczaj się kończy, bo wiecie, zimą już nie do końca mamy vibe na zapach właśnie dyni albo jakiś jabłek z cynamonem, więc one idą do szafy i już w tej szafie zostają. Rzadko kiedy potem znowu je używamy. Tak więc naprawdę fajnie sobie kupić jedną, dwie świeczki zapachowe w takim fajnym klimacie, nawet może zainwestować w jakąś droższą świeczkę, taką na przykład za 100 zł lub więcej, którą sobie kupimy tak po prostu już taką naprawdę fajną, na przykład z knotem takim drewnianym, który też tak fajnie wygląda, on też tak z tego co kojarzy, jeśli nie pomyliłam z innym knotem, ale chyba tylko ten drewniany ma tak, że on tak fajnie jakby skwierczy, bo to jest drewno, no to wiadomo, drewno taki ma dźwięk fajny wydaje, jak się pali. Więc można sobie po prostu zainwestować w taką droższą, lepiej wykonaną, lepszej jakości świeczkę i bardziej cieszyć się właśnie jej wyglądem lub jej zapachem. Oczywiście też jakaś tania świeczka z Sinsaya też będzie spoko. Ja już byłam obczaić te świeczki z Sinsaya i jest naprawdę dużo, które mają bardzo ładny zapach, więc też można się przejść, wybrać sobie jedną, dwie, maksymalnie trzy i sobie je kupić, żeby sobie tak móc romantyzować wieczory lub jakieś takie chwile, które będziemy chcieli, żeby nam fajnie pachniało. I to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Wydaje mi się, że jest to dość dużo pomysłów i że mogliście się czymś zainspirować, coś dopisać do swojej bucket list. Ja już osobiście nie mogę się doczekać, aż będę mogła wykonać te wszystkie rzeczy, więc nie mogę się już doczekać tego klimatu jesieni, żebym mogła tak na 100% się w to wczuć. Jeśli dotarłaś do tego momentu, można napisać w komentarzu słowo jesień. Będzie mi bardzo miło, że oglądacie do końca i będę miała świadomość tego, że no, oglądacie po prostu do końca, to jest naprawdę bardzo miłe. <laughs> Oraz nie zapomnijcie o łapce w górę, jeśli Wam się to podobało. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye, bye!